Cześć, z tej strony Ormando, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku maratonu do Gwiezdnych Wojen. Przeszliśmy sobie przez trylogię prequeli, były też e, różne inne materiały, całe dwa, <laughs> więc jedziemy z kolejną trylogią. Z trylogią, która, dla której wszystko dla mnie tak naprawdę się zaczęło. E, wprawdzie film miał swoją premierę w Stanach Zjednoczonych w siedemdziesiątym siódmym, u nas w Polsce było to sporo, sporo później. No ale oczywiście no, nie jestem aż tak stary, żeby pamiętać siedemdziesiąty siódmy rok. E, Ale z Gwiezdnymi Wojnami spotkałem się na V H S-ach i odkąd pamiętam, mieliśmy w domu po prostu Gwiezdne Wojny. Gwiezdne Wojny na V H S-ach, bo to były jeszcze czasy, kiedy to nie była Nowa Nadzieja, tylko po prostu były to Gwiezdne Wojny. Był to pierwszy film z cyklu, nikt się nie spodziewał, że w ogóle będą kolejne. E, to znaczy, no już w tamtym czasie, jak dorastałem, to oczywiście się już, już były, już była cała stara trylogia, ale no rozumiecie, o co mi chodzi. Na samym początku, kiedy pierwsze Gwiezdne Wojny wyszły, nikt nie wierzył w ten film, tylko George Lucas, ale też chyba tak nie do końca, <laughs> sądząc po tym, co czytałem w jego biografii, ale no był skubaniec uparty i, i, i dążył do tego, żeby ten film wyszedł, no i, no i tak było. Więc e, e, powrót do Nowej Nadziei. E, Jeżeli chodzi o starą trylogię, to jest film, do którego jednak mimo wszystko wracam teraz, teraz najmniej. Kiedyś miałem go na V H S-ie tylko tą część, e, czyli tylko epizod czwarty miałem u siebie na V H S-ie, więc oglądałem, maglowałem go w kółko i może dlatego częściej teraz wracam jednak do Imperium e, i do Powrotu Jedi. E, ale no jednak ten sentyment zobaczenia pierwszy raz na ekranie tego, właściwie tej początkowej sceny, to już nawet powiem wam, że jako dziecko, ja miałem siedem czy osiem lat, czy może nawet sześć, sześć siedem lat myślę, jak obejrzałem pierwszy raz Gwiezdne Wojny i dobrze pamiętam ten moment, kiedy zobaczyłem te lecące napisy, no to było niesamowite. Teraz to każdy by się puknął w głowę, no po prostu napisy leciały, ale no wcześniej się czegoś takiego nie widziało. A potem jak już krążownik imperialny pojawił się na ekranie, to po prostu no każdy odleciał, każdy odleciał i z tego, co się czyta, chociażby po reakcjach ludzi, którzy mieli okazję obejrzeć to w kinie, w, w tym siedemdziesiątym siódmym, no to, to, to zrobiło na wszystkich największe wrażenie. Taka jest ciekawostka, że jeżeli kojarzycie jakieś asteroidy z Gwiezdnych Wojen, to, to były ziemniaki. <laughs> Taka ciekawostka, że wszystkie zawieszone, głównie widać to w Imperium Kontratakuje, to znaczy nie widać, że to ziemniaki, ale taka jest ciekawostka, że korzystano wtedy z ziemniaków jako asteroidów. E, więc y, ogólnie ten, te, to, to postawienie na efekty specjalne, jeszcze wtedy też komputerowe oczywiście, ale no nie tak zaawansowane, jednak dużo opieranie się na makietach i tak dalej, no to robiło po prostu fenomenalne wrażenie.
Coś, czego niestety trylogia prequeli niestety nie miała, nie miała tej takiej magii tego. Magii, którą rozumiem przez to, że na przykład w trylogii prequeli, jak sobie zauważycie, jak sobie obejrzycie trylogię prequeli i zobaczycie sobie klasyczną trylogię, to wszystko jest takie brudne w trylogii, w trylogii właśnie klasycznej. Te statki są takie poniszczone, przybrudzone. Znowu w sequelach było tak, że wszystko było piękne, gładkie i świeciło się jak wiecie, co Chewbacce się mogło świecić na przykład. E, <laughs> więc to robiło też spore wrażenie, bo właśnie chociażby takie klasyczne science fiction, które pojawiało się przed jeszcze właśnie Gwiezdnymi Wojnami, no raczej też było takie gładkie i takie, wydawało się, że w kosmosie i w przyszłości to wszystko będzie takie piękne, gładkie i tak dalej. A Lucas tutaj bądź co bądź nie dlatego, że chciał do końca, ale dlatego, że miał ograniczony budżet, więc gdzieś tam musiał się ratować tym, żeby gdzieś to troszkę maskować wszystko. I, i tak samo właśnie było w, właśnie w Nowej Nadziei. Sama Nowa Nadzieja, no, była pierwszym filmem w historii, który zarobił trzysta milionów dolarów w Stanach Zjednoczonych. trzysta milionów. Teraz to śmieszna kwota, słuchajcie, no za takie kwoty się robi duże blockbustery nieraz, to jest budżet całego filmu, e, więc te filmy muszą zarabiać dużo, dużo więcej, żeby można było je sukcesem nazwać, no ale Gwiezdne Wojny miały raptem budżet e, około ośmiu, niecałe dziesięć milionów dolarów, taki był budżet, z czego połowę zeżarł, albo nawet ponad połowę zeżarły efekty specjalne, tak naprawdę, budżetu. No była to zasługa tego, że jednak George Lucas postawił na mało znanych aktorów. Oczywiście pojawił się na przykład Alec Guinness, który grał Obi-Wana Kenobiego, bardzo uznawany już w tamtym czasie aktor. Aktor, który sam po jakimś czasie przyznawał, że nie rozumiał, w czym grał za bardzo i zresztą to się bardzo często przewija, jeżeli sobie na przykład obejrzycie dodatki na D V D czy na, na Blu-rayu, to bardzo się często przewija, że aktorzy no nie rozumieli tego, w czym grają i Lucas miał straszną przeprawę tak naprawdę i z Markiem Hamillem, i z e, Carrie Fisher. No Carrie Fisher wtedy to już w ogóle była młodziutka, debiutantka, tak naprawdę ona tam zagrała, no może w jakichś paru mniejszych rulkach przed Gwiezdnymi Wojnami, więc jeszcze może tak nie, ta, nie, że tak powiem, może aż tak hejtem nie, zia, nie, nie, nie ziała na to, co, na te rzeczy, które musiała mówić, których aktorzy po prostu nie rozumieli, jakaś tak, skok w nadprzestrzeń, w ogóle tam często Harrison Ford z tego pompował na planie, że on po prostu nie mógł wymówić tych dialogów, które Lucas napisał, bo dla niego to było po prostu jakieś, e, jakieś głupoty, no jakieś głupoty, no ale to byli młodzi aktorzy na dorobku, że tak powiem, więc grali, grali w tych filmach e, i sam też chociażby właśnie Alec Guinness, który był no z tamtego okresu chyba najbardziej znanym aktorem, który grał w Gwiezdnych Wojnach. Oczywiście to się po sukcesie Gwiezdnych Wojen zmieniło i cała właściwie obsada nagle stała się mega popularna i, i swoje kariery tak naprawdę zawdzięczają oni George'owi Lucasowi.
No chociaż jak wiemy, zarówno Carrie Fisher, jak i Mark Hamill zostali gdzieś tam w tych Gwiezdnych Wojnach bardzo zaszufladkowani. Mark Hamill gdzieś tam odnalazł się jako aktor głosowy, no ale Carrie Fisher no tak naprawdę na ekranie jako poza księżniczką Leją no była bardzo rzadko spotykana. Była bardzo rzadko spotykana, a szkoda, bo to była bardzo utalentowana aktorka. Panie świeć nad jej duszą, bo bardzo wielka szkoda, że, yy, że już musiała się pożegnać z tym światem i nie, nie zobaczymy jej w pełni, tak jak sobie twórcy zaplanowali, chociażby w Skywalker Odrodzenie. E, no, ale jednak ta charyzma tych bohaterów, to było, to, to, to nadal dla mnie w tym filmie jest najlepsze, bo sama historia jest prosta, to jest historia od zera do bohatera i takich historii było przed Gwiezdnymi Wojnami wiele i po Gwiezdnych Wojnach było chyba jeszcze więcej, czyli farmer, w, te, w tym wypadku farmer na pustynnej planecie, farmer wilgoci, Luke Skywalker dowiaduje się o swoim przeznaczeniu, że musi zostać rycerzem Jedi i, e, i uratować właściwie galaktykę, tak? No to jest bardzo prosta historyjka. Mamy złego e, Dartha Vadera, e, okutego w zbroję. Co ciekawe, nie wiem, czy też tak mieliście, ale znaczy, bo dużo osób już nie oglądało tych filmów jako pierwszych, tylko na przykład zaczynało od prequeli, więc pewnie nie mają, tak? Ale na przykład jak ja pierwszy raz zobaczyłem właśnie Gwiezdne Wojny jako dzieciak, to ja byłem pewny, że wszyscy szturmowcy i Darth Vader to są roboty. No bo wiecie, no nie widać twarzy, no nie, nie widać ten, więc to są roboty. Ja zawsze myślałem, że... Znaczy zawsze, no myślałem w tamtym okresie, że po prostu Darth Vader jest robotem. Jeszcze tu mu się ta klata świeciła i w ogóle, no to no robot, robot. Muszą walczyć z jakimiś robotami, tak? Chłopak w, szlaf, w białym szlafroku, koleś w czarnej marynarce i dziewczyna w piżamie walczą z robotami, tak? Ja opisywałem Gwiezdne Wojny jako dziecko, e, te klasyczne. Więc ta historyjka jest oczywiście prosta, taka od zera do bohatera, ale charyzma samych, samych właśnie postaci e, zawsze była, zawsze była fajna i zawsze lubiłem to chociażby, no bo wiadomo, Harrison Ford, czyli Han Solo, był tą taką uwielbianą przez wszystkich właściwie postacią, no bo to był taki zawadiaka i, i potrafił walczyć, i potrafił ciętą ripostę puścić i, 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 i był po prostu zabawny, tak? I miał przy sobie kompana Chewbaccę. Co ciekawe, sam Chewbacca jest wzorowany na psie Harrisona, nie Harrisona Forda, tylko George'a Lucasa oczywiście, o imieniu Indiana. O tym wspominałem chociażby w innym materiale, że y, oczywiście imię Indiana Jones zostało właśnie odziedziczone po, po, po psie, a tutaj jakby pierwowzorem jego wyglądu właśnie był ten też ten, ten sam pies. Pierwowzorem wyglądu Chewbacki. No ale ten film przedstawił nam tak naprawdę no, wiele y, kanonicznych, że tak powiem, no kanonicznych oczywiście, że kanonicznych, ale chodzi mi o to takich kultowych postaci właśnie Han Solo, Luke Skywalker jako ten taki troszkę wyjęty y, właśnie z tej farmy wilgoci, taki nierozeznający się w sytuacji, nie wie, nieznający właściwie galaktyki poza tym, co miały na tym, na tej pustynnej planecie Tatooine, księżniczka Leia. To chyba pierwsza postać taka, że tak powiem, twardej babki, która potrafiła postawić na swoim, pomimo tego, że no film w jakiejś tam części skupia się i to w sporej części skupia się na tym, żeby tą księżniczkę Leję uratować, czyli też tutaj taki e, archetyp ratowania księżniczki, tak? Muszą chłopcy uratować księżniczkę, ale jednak okazuje się po tym, że tak naprawdę ona sobie lepiej od nich radzi, kiedy ją wyciągnęli już z tej celi na Gwieździe Śmierci, no to gdyby nie ona, to by tam pewnie dawno chłopaki zginęli, tak? Więc tutaj też fajne odwrócenie z, z, ze strony George'a Lucasa, że to nie jest tylko taka dziewczyna, która, mm, która gdzieś tam jest do ratowania i tak naprawdę nic więcej poza tym sobą nie reprezentuje. Walki w kosmosie, atak na Gwiazdę Śmierci, przecież to nadal wygląda świetnie. To kiedy kamera zjeżdża do tego tunelu e, i widzimy jakby z perspektywy pierwszej właściwie osoby, czy też z perspektywy dzioba statku, kiedy oni właśnie lecą przez ten, przez ten tunel. E, no oczywiście takie umo- umowności, jak to, że taką wielką Gwiazdę Śmierci, wielką bazę, która niszczy planety, e, może zniszczyć jedna tam, jeden strzał z torpedy i po prostu cała się rozlatuje. E, no takie umow- umowności, ale gdzieś tam George Lucas chciał stworzyć taką właśnie baśń, taki, taką, e, wiecie, to równie dobrze mogłoby być, to dla mnie zawsze Gwiezdne Wojny były takim fantasy dziejącym się w kosmosie, to nigdy nie było science fiction stricte, to nie był nigdy Star Trek, za co właśnie przez to na przykład nie lubiłem Star Treka, bo on był dla mnie za bardzo naładowany e, taką, takimi pseudo e, naukowymi rzeczami, a Gwiezdne Wojny po prostu były o przygodach, e, przygodach e, po prostu grupy, grupy postaci, którym się kibicowało i to zawsze w Gwiezdnych Wojnach było dla mnie najważniejsze i to zarówno e, w każdej części, czy to jest ta najstarsza, czy ta najnowsza, czy te pomiędzy, zawsze jeżeli postacie i bohaterowie są ciekawi, dlatego też na przykład mam takie, a nie inne zdanie o Rogue One. Jeżeli postacie są dla mnie nieciekawe, no to... Ale o Rogue One to sobie pomówimy następnym razem oczywiście. Ale tak jak mówię, jeżeli postacie są dla mnie lubiane, chcę im kibicować, to, to po prostu ciekawią mnie ich przygody i chcę, chcę oglądać dalej te przygody. I tak było właśnie z e, pierwszymi Gwiezdnymi Wojnami, tak się zakochałem właśnie w Gwiezdnych Wojnach. E, Oczywiście też dla dzieciaków właśnie robiły robotę te stroje yy, szturmowców, tak? No przecież to wyglądało kozacko, kolesie okuci w, bia- w białe yy, pancerze, yy, te charakterystyczne hełmy, no to każdy dzieciak chciał mieć zabawkę z, ze szturmowcem, a z Darthem Vaderem to już w ogóle, tak? Miecze świetlne, choć tutaj oczywiście sama walka na miecze świetlne, no jest dosyć, że tak powiem, no statyczna, tak? No ale Guinness kontra Darth Vader, no to oni się tam tylko pyrgają tymi mieczami, ale jednak mimo wszystko, no wtedy to nie widziało się czegoś podobnego. Tu w ogóle jakiś miecz, który świeci, przecina wszystko. Scena, kiedy w barze w Mos Eisley jest odcięta ręka jednego z kosmitów, tak? I tam później to było poprawiane w tych wersjach specjalnych, ale na przykład, że tam krew się le- leci, o panie. No to po prostu ro- robiło wtedy wrażenie, tak? Wtedy pierwszy raz zobaczyliśmy miecz świetlny, jak on działa, tak? Co on potrafi. Nie tylko poza tym, że fajnie świeci się na niebiesko. E, sam koncept mocy, czegoś, co otacza i spaja wszystko i dzięki temu e, tak naprawdę jesteś nad, jesteś nad człowiekiem, potrafisz przesuwać przedmioty siłą woli, zmieniać myśli ludzi, tak? To nie są droidy, których szukacie, no przecież to jest kultowy tekst. Dużo osób, na przykład Obi-Wan, pierwszy tekst Obi-Wana w tym filmie jest Hello there, którzy, który wszyscy ko- kojarzą głównie z epizodu trzeciego, ale przecież on został zapożyczony właśnie z um, epizodu czwartego, tak? Został zapożyczony przez e, Ewana McGregora właśnie od Aleka Guinnessa, Hello there. E, postacie R dwa D dwa i C trzy P O, początkowo bardzo mnie irytujące, zwłaszcza C trzy P O oczywiście, no ale jak wiemy, no C trzy P O taki jest, musi trochę irytować i, i gdzieś tam wpadać w jakieś kłopoty, z których R dwa musi go ratować, co oczywiście C trzy P O skrzętnie prze, przestawia na swoją stronę i twierdzi, że to on musi ciągle ratować R dwa. <laughs> Choć R dwa to jest zawsze on wszystkich ratuje, tak? Gdyby nie R dwa, to tutaj tak samo zresztą. Bardzo, bardzo lubię tą scenę, choć nie wiem, ona pewnie nie robi teraz na ludziach żadnego wrażenia, ale uwielbiam tą interakcję między Hanem, Le- Leią i Luke'iem w sypie, kiedy na nich ściany po prostu zjeżdżają w zgniatarce. No ta interakcja między nimi, to te, te przekomarzania się, kłótnie, tak? <laughs> No to jest po prostu, to jest dla mnie właśnie magia Gwiezdnych Wojen, dzięki której się zakochałem w Gwiezdnych Wojnach. Nigdy nie wybaczę Lucasowi i, i innym, którzy sprawowali pieczę nad tym filmem, że Chewbacca nie dostał medalu. Przecież Chewbacca tak samo się... Tyle samo zrobił y, dla tego, żeby Gwiazdę Śmierci e, pokonać, co Han Solo. No może Luke zrobił troszkę więcej, bo to jednak on był w tym y, y, X-Wingu, e, który, który zniszczył tą Gwiazdę Śmierci. No ale kurczę, no to jest, to jest dyskryminacja. W tych czasach by to nie przeszło. Jakby był internet wtedy, to ludzie by tam zjechali po prostu, <laughs> a tak to wiecie, każdy między sobą tylko gadał. E, że, że to niesprawiedliwość wielka, że właśnie Chewbacca nie dostał. Może nie mieli tak szerokich tych pasków na te, na te medale, <laughs> żeby czu, Chewiemu to na głowę założyć. Albo Leia była za mała.
E, Carrie, Carrie Fisher może była za niska, żeby w ogóle tam dosięgnąć do Chewbakki, a Chewbacca nie mógł się może za bardzo schylać. E, no bardzo współczuję też Peter Mayhew, który grał Chewbaccę w klasycznej trylogii, zagrał też go we Force Awakens, nie we wszystkich scenach, no bo Peter Mayhew już tam no, dosyć w kiepskiej kondycji był podczas kręcenia Force Awakens, ale w tych takich, kiedy siedzi w kokpicie, to, to był właśnie Peter Mayhew. No on niestety też już odszedł, e, więc to też jest e, gdzieś tam kolejna strata w świecie Gwiezdnych Wojen. Trochę tych strat było, tych aktorów, którzy grali, chociażby Peter, e, Peter Cushing, który grał e, Moffa Tarkina. Ciekawostka jest taka, że tego nie widać na ekranie, bo Moff Tarkin nie jest tak kadrowany, żeby to było widać, ale podobno y, właśnie aktor, który grał Tarkina, y, chodził cały czas na planie i podczas kręcenia zdjęć w kapciach, bo mu było po prostu niewygodnie i chodził w tych kapciach. <laughs> Także też taka kolejna, kolejna ciekawostka, że właśnie e, Peter Cushing, dobrze mówię, e, właśnie chodził w kapciach, który został zresztą później zmartwychwstał dzięki Rogue One, ten aktor. Ogólnie sama koncepcja tego przywoływania aktorów do życia po śmierci nie za bardzo mi się podoba, jest taka dla mnie trochę dziwna moralnie, że tak powiem. I, i właśnie to w Rogue One gdzieś tam było widać. To jest zresztą jeszcze ciągle nie doszliśmy do tego etapu, żeby to wyglądało tak stuprocentowo naturalnie. Choć oczywiście to nie znaczy, że to wygląda źle, bo są właśnie chociażby w Rogue One, no nie wyglądało to źle, no Leia wyglądała źle w Rogue One, ale w tym jednym segmencie, ale no jednak jest ta, ten dysonans i to mi się za bardzo nie podoba, dlatego jestem jednak mimo wszystko pełen podziwu dla J J Abramsa, że postanowił nie wskrzeszać Carrie Fisher, tylko wykorzystać materiały, które były nagrane do wcześniejszych filmów, żeby ją wpleść w tą fabułę. Skywalker Odrodzenie, mimo wszystko chyba wolę to rozwiązanie niż, niż, zmartw-, niż po prostu przenoszenie mar- zmarłych aktorów na ekran za pomocą komputerów jakoś tak. Dajcie mi znać w komentarzach, co wy o tym myślicie, ale może kiedyś to e, będzie dobry moment, żeby pogadać e, o tym e, przy jakimś okazji innego materiału. E, Także takie moje podsumowanie do y, właśnie Nowej Nadziei. Nadal uwielbiam ten film. On się musi rozkręcić, bo myślę, że teraz dla, dla, dla widza bardziej współczesnego i dlatego, co wszyscy jesteśmy teraz przyzwyczajeni oglądać w kinach, no jednak ten film gdzieś tam y, się musi rozpędzić, bo ten sam początek, kiedy, kiedy lecą te statki, jest ten atak na, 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 na właśnie na statek z Leją, to on na, na nikim w tej chwili nie zrobi wrażenia. Dla osób, które to widziały dawno temu i miały taką pierwszą styczność, no to one gdzieś tam z sentymentu, ale jakby sam, sam ten moment teraz na nikim nie zrobi wrażenia. Ten moment, kiedy są cały czas bohaterowie na Tatooine, też jest taki, myślę, że jak na dzisiejsze czasy No to jest, to nie jest film y, po prostu z dzisiejszych czasów i trzeba to po prostu zrozumieć. Trzeba to zrozumieć, że ten film został nakręcony no czterdzieści dwa lata temu. czterdzieści dwa lata. Dobrze liczę? czterdzieści, czterdzieści dwa lata temu. Został nakręcony i choć Lucas dodaje oczywiście tutaj kolejne na Blu-rayu były kolejne dodatki, e, cała edycja specjalna, która wyszła w dziewięćdziesiątym siódmym, którą no, miałem okazję oglądać w kinie, tak, która miała pierwsze te takie właśnie dodatki C G I i tak dalej. E, no nie zmienia jednak tego, czy nie zmienia tego, czy że film był po prostu kręcony właśnie czterdzieści dwa lata temu. Choćby tam nie wiem co dodali, to tak, to tak po prostu jest i, i trzeba brać to pod uwagę, że jest to po prostu film, którego teraz by się tak go nie nakręciło, w sensie nikt by go teraz tak nie nakręcił, ale wtedy tak, tak robiono filmy. No zresztą to był innowacyjny film i on nadal moim zdaniem mimo wszystko się trzyma. Eee, mimo wszystko się trzyma. A jeszcze co do różnych zmian, Han Solo zawsze strzela pierwszy. <laughs> To było takie charakterystyczne właśnie, że Han Solo strzelił pierwszy. No, no. Ale teraz myślę, że już nikt nie pamięta nawet tej wersji, że Han Solo strzelał pierwszy. No, w każdym razie, jeszcze tylko taka jedna rzecz, troszkę może off-topic, ale jednak mimo wszystko w temacie. Po tych iluś odcinkach maratonu e, widzę w komentarzu, że po prostu jestem dumny, że mam takich widzów. Dziękuję wam bardzo, bo e, pomimo tego, że zaczęliśmy oczywiście od trylogii prequeli, którą jedni lubią, drudzy nienawidzą, trzecim jest ona dosyć taka obojętna, lubią jedne filmy, nie lubią innych, to zachowaliśmy i nie musiałem nic po prostu robić, tylko aż z wielką radością patrzyłem na to, jak dyskutujecie, jak wymieniacie komentarze między sobą, bez żadnych po prostu hejtów i dlatego wam pragnę podziękować yy, za to, że wolę mieć stu takich widzów niż milion, naprawdę. Wolę mieć stu takich widzów niż milion po prostu oszołomów <laughs> na kanale. Bo oszołomy by niestety za, zagłuszyły tych, te osoby, które mimo wszystko potrafią racjonalnie i potrafią merytorycznie rozmawiać. I jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem, pomimo tego, że może te odcinki nie robią jakichś mega wyświetleń, tak jak sobie spojrzycie na kanał, na przykład Terminator u mnie się bardzo dobrze obejrzał, ale jak sobie spojrzycie na komentarze, to panie, raczej staram się nie usuwać komentarzy, no chyba że ktoś wali jakieś personalne smuty, ale, e, ale po prostu no tam się czasami za łeb łapałem, więc wolę mieć nawet mniej tych wyświetleń, mniej tych widzów, ale konkretnych. I dziękuję wam bardzo za to. Trzymajcie się. Niech moc będzie z wami. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie zostawić łapki, suby, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I do zobaczenia przy Imperium Kontratakuje. Cześć.